Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Dzisiaj jestem w Mielnie, w zasadzie w miejscowości koło Mielna, to jest trzy kilometry, nie?
No około siedmiu tak.
Jest tutaj pan Jarek.
<laughs> Witam, witam.
Tak jest, pan Jarek jest właścicielem posesji i wspaniałej kawiarni, w której przed chwilą byłem. Nazywa się Gelato Cafe.
Gelato Cafe.
Jadłem przepyszne lody. Polecam każdemu, jak ktoś jest w Mielnie, koniecznie do tej, do tej kawiarni. A jeszcze przed kawiarnią gościu gra jakieś te, coś tam śpiewa, gra. Jest prawdziwa petarda. A teraz pokażemy, co u pana Jarka się dzieje, bo pan Jarek sobie e, zamarzył, żeby mieć egzotyczny ogród nad polskim morzem. Czemu mamy mieć tylko egzotyczne ogrody nad tureckim, greckim czy francuskim, jak możemy mieć w Polsce? I pierwsza palma trzy zimy już ma, tak?
Yy, trzy za sobą, tak.
Trzy zimy, czyli była posadzona jakaś, jakieś cztery lata temu i to jest ta petarda e, karłatka.
Karłat.
Zaraz prze, przemienię, że tak powiem, obraz, pan Jarek koło niej stanie i pokaże, jaka ona jest wielka, bo oczywiście w kamerze tego nie widać. <laughs> Proszę bardzo, no to po prostu jest, to jest niesamowite, niesamowite. Sam ten główny pieniak pan stał, to ma ponad dwa metry.
No jest, jest kawał, kawał karłatki.
I teraz tak, jak ona ma, jak ona tutaj jest cztery lata, a trzy zimy, to niech pan powie, jak pan ją zabezpiecza. I w ogóle jakie były najmniejsze mrozy? No bo nad morzem to jednak nie ma takich wielkich, nie?
Akurat w tej, te, te trzy lata temu była faktycznie zima u nas, grudzień i końcówka lutego.
Czyli zdarza się tu taka zima?
No tak, wtedy było kilkanaście stopni.
Aha.
Ale wtedy była zabezpieczona bardzo dobrze, właśnie rusztowanie warszawskie na to cała taka plandeka nałożona. Tam wtedy podgrzewałem, była ustawiona farelka na, na, na antymróz, bo często wyjeżdżamy z domu i było super.
Mhm.
A potem następne zimy to były takie słabe, że w tym roku w ogóle nawet jej nie przykrywam. Do minus tam
Ale, ale do tej pory wszystkie zimy była przykryta.
była przykryta, ale tą zimę ostatnią też była przykryta, w grudniu była wichura, rozebrało rusztowanie, znaczy całe te, te zadaszenie już nie, nie składałem. Tak, rozebrałem, wtedy mi nie było, ale i tak ona już jest taka jak koń, kurczę.
I pana nie było wtedy. A jak pana nie ma, to ma pan kogoś, kto w razie czego może przyjść i coś zrobić?
Sąsiada.
Aha, czyli jest ktoś, kto może pomóc.
Sąsiada. Tak, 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 sąsiad. I on tam, no w tym roku właśnie pomógł, ostatniej zimy trochę.
No to dobrze mieć takiego sąsiada.
Dobrze, dobrze, właśnie troszkę naprawił tutaj karłatkę, no i tego daktylowca z tyłu.
Także zobaczcie, takie karłatki można mieć w Polsce e, bez problemu. Jasne, tutaj jest Mielno, tutaj jest trochę cieplej, ale jak pan Jarek mówi, kilkanaście stopni mrozu było. Ona wygląda po prostu zjawiskowo. Jak pan Jarek zobaczył, że karłatka się da, to pomyślał sobie, co tam karłatka się da, to zobaczymy resztę. I zaraz,
No od tego się zaczęła cała przygoda. A potem cała reszta to praktycznie jest od pana Marka tutaj.
no właśnie.
Te wszystkie.
I zaraz, i zaraz zobaczymy, co tutaj, co tutaj dalej się wydarzyło, bo kolejny rok to był no, dużo zakupów, nie?
Oj, dużo. Oliwka, trawa drzewiasta, a hydra w tym roku. Hydra to nie, hydra, ale nie.
Chodźmy zobaczyć.
Tutaj mamy to stare drzewo oliwne. Ono ile już zim? Dwie, tak?
Dwie, tak.
I co, było zakrywane?
Było zakrywane, ale nie dogrzewane.
Czyli tylko zakryte.
Tak, tak, tak.
I czy po zimie cokolwiek ucierpiało? Nic.
Nic kompletnie.
Nic kompletnie. Czy ono kwitło, miało może jakieś małe oliwki albo coś takiego? Nic.
Nie, nie, nie.
Nic jeszcze nie miało. Dobra, tak to tutaj wygląda. Drzewo oliwne w Mielnie. Tutaj <laughs> mamy, zobaczcie to, panie Jarku, proszę pod y, eksponat cykas rewoluta. No proszę.
Przepięknie.
Tutaj sam pień ma z półtora metra. To była historia, pan, pan Jarek zamówił, Carlos y, miał pewnego cykasa, ale mu coś się z nim stało i dał nam takiego wielkiego i powiedział, dobra, ten będzie w takiej samej cenie. I prawdziwa petarda. I on w tym roku wypuścił ile liści?
dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem liści. I jemu też się stała krzywda tej zimy, nie? To z tą...
Rusztowanie się właśnie, wichura nas nie było w domu, wichura zepsuła rusztowanie, tą plandeka, troszkę połamało tych liści, widać są lekko uszkodzone, ale wyrosły nowe i
Nie, w ogóle nie. Ja bym, jak gdyby pan nie powiedział, to ja bym nie zauważył, że liście gdzieś są w jakiśkolwiek...
najbardziej tutaj widać, o ten jest taki ob-, obrzympolony, gdzieś tam ta rurka od rusztowania wytarła, no jest kilka takich, takich uszkodzonych.
No, no, no. Ale mimo to, że się rozwaliło rusztowanie, to musiało nie być dużego mrozu, skoro jemu się nic nie stało.
Yy, tutaj sąsiad właśnie trochę pomógł, bo to trzeba było przykryć, on pomógł, naprawił tą plandekę, a oprócz tego było ogrzewanie tam, także na szczęście.
A i właśnie tak jak pan mówi, pan grzeje tutaj matą grzewczą spód, tak?
Tak, tak, tak. Tutaj widać, ona podgrzewa kamienie, podgrzewa kamienie, od razu podgrzewa grunt, no i całe, cały ten namiocik.
Aha. Czyli fajna, fajna metoda, czyli jest namiot, jest rusztowanie i grzany jest grunt, który podgrzewa powietrze dookoła rośliny.
Mata pobiera trzysta, tam ponad wat, także dużo prądu nie bierze.
Mhm. Ale, ale gdyby było mega zimno, to jest pan też gotowy na jakąś farelkę czy coś.
Przygotowany tak, na dogrzewanie. Ale jak było na dworze minus sześć stopni, to i tak było w namiocie cały czas na plusie.
Mhm. Dzięki tej tylko macie.
Tylko macie, tak.
I ona cały czas chodziła?
Nie, nie. W dzień ją wyłączałem. No zale-, załączałem tylko jak, było, jak, jak spadała temperatura poniżej, przypuśćmy tam czterech, pięciu stopni. Wtedy ją załączałem.
Rozumiem. Tutaj lecimy dalej, tu mamy Dasylirion longissimum. A cykas w ogóle, jak wiecie, to wytrzymuje minus pięć stopni. To jest taka graniczna wartość, bo później zaczyna, no zaczynają liście się uszkadzać. I tu w ogóle pan Jarek opowiada, że był tutaj u siebie w szkółce, tak? Gdzieś? Gdzie ona jest?
Tak, tak, Dobrzycy, Dobrzycy.
W Mielnie? To jest gdzieś koło Mielna, tak?
No na Kołobrzeg jak się jedzie.
Aha. I co panu powiedzieli?
Że nie ma szans, żeby ten cykas się u mnie, żeby przetrwał w gruncie.
<laughs>
Nie przetrwa w gruncie, musiałem go w donicy zostawić, chować na zimę. Nie ma szans.
Będą zaskoczeni.
No, no <laughs> wygląda, W donicy by chyba nie przetrwał, ale
Fachowcy powiedzieli, że się nie da, a my tutaj jesteśmy i się da.
da się.
I się da. <laughs> Także jeżeli ktoś chce, to proszę bardzo. Tutaj mamy Dasylirion longissimum i co z nim, niech pan powie, jego pan grzeje?
Nie, nie, kompletnie.
Czyli tylko przykrycie?
Tylko jak powiem panu, ja go, no tak, owinąłem go agrowłókniną. Bez, bez żadnego grzania, bez niczego, agrowłóknina i jest dobrze, jest dobrze odwodniony.
Agrowłóknina. I wszystko. I nic mu się nie dzieje. On, one lubią niesamowicie sucho.
Nic kompletnie.
Bardzo, bardzo sucho. Naprawdę, bardzo ładna roślina. Fajnie się trzyma.
Jest dobrze odwodniony, tak ma tu.
I on też razem z cykasem, to, jest, to była ich pierwsza zima?
Yy, pierwsza albo druga? Druga chyba.
Pierwsza albo druga. Dwie zimy, tak?
Druga. Tak, tak.
Dwie zimy, czyli cykas dwie zimy. Te rośliny, które tutaj... Nie, ta nie, bo ta jest z tego roku.
Tak, z tego roku, tak.
Dasylirion longissimum wytrzymuje około minus dwunastu stopni bez grzania. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy jukę hydrę, nie?
Tak, tak, to też od pana.
Juka hydra, trzy, trzy głowy. W zasadzie to tam czwarta. Raz, dwa, trzy, cztery. I ona też... Nie, ona w tym roku, tak? Przyjechała.
W tym roku, w tym roku, tak.
Czyli yy, zauważył pan, żeby coś rosło albo coś?
Eee, za wcześnie.
Czy to za wcześnie powiedzieć?
Kwitła. Na pewno kwitła, miała trzy kwiaty.
A, kwitła. Czyli na każdej głowie był kwiat.
Tak, tak, tak. I to ją trochę na pewno osłabiło, ale powycinałem kwiaty, także ona ruszy na pewno.
No bo cykas, tak jak pan powiedział, urósł, dwadzieścia parę liści. Karłatka to widzieliśmy, że rośnie cały czas, bo te liście widać, że są świeże.
Tak. Oj, tam w karłatce tam jest super. Także rośnie, rośnie.
Miejsce w ogóle fajne, nie? Ma. Tak mi się wydaje.
Tak, tam cały czas słońce.
Blisko, blisko domu, słońce, naprawdę ekstra.
Tak.
Tu lecimy dalej. Tam mamy w rogu Trachycarpusa, który posadzony w tym roku, tak?
W tym roku, tak.
I tamten, który widzimy tam też?
Tamten, nie, tamten kupiłem w, w Leroy Merlin tam parę lat temu, ale on tak sobie tak przesadzany był.
Ale czyli, czyli on kilka lat już jest tutaj?
No, też chyba ze trzy zimy. To jeden gdzieś tak, jeden też z pierwszych zaraz po karłatce, ale on bidny, był przesadzany z miejsca w miejsce, na, chorował troszkę, ale tam mu najlepiej pasuje, tam akurat był.
Aha. A czemu był przesadzany? Nie szukał mu pan miejsca po prostu?
Szukałem miejsca, no i akurat w tamto miejsce, gdzie go wkopałem, to potem zaraz jakąś karłatkę, coś takiego ładniejszego.
Aha. Rozumiem.
I wylądował tam. Tam też jest cały czas słońce, docelowo.
Ale teraz już będzie docelowo tam.
Tam już nie, już pasuje to miejsce.
Czy był grzany?
Nie.
Nigdy.
Nie. W pierwszej zimie ja w ogóle nawet go nie owinąłem.
I jak wyglądał po zimie?
<laughs> No, trochę chorował.
<laughs> Trochę chorował, no właśnie.
A później go zakryłem tym, on, owinąłem tylko agrowłókniną. I kapturek założyłem, bez żadnego grzania, bez niczego. Wystarczy.
Super, naprawdę. Lecimy, proszę bardzo. Tutaj mamy gwóźdź sezonu. Gwóźdź programu. Tutaj mamy daktylowca, który też jest dwie zimy? Czy jedną?
Dwie, dwie zimy.
Dwie zimy.
Kupę nowych liści ma, tylko one jeszcze są małe.
Znaczy one są duże, tylko jeszcze się nie, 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 nie rozłożyły się w pełni.
No, będą, będą wyższe. Tak.
Stanie pan koło niego, żeby zobaczyć?
Jak się rozłożą, to on dopiero zrobi wrażenie.
Proszę bardzo, daktylowiec w Polsce, w Mielnie, nad Polskim Morzem. Da się?
Da się.
<laughs> Wszystko się da, nie?
Tak.
I jego jak pan zabezpiecza? Ta sama metoda?
Ta sama metoda. Rusztowanie warszawskie, plandeka i on ma też ogrzewanie matą grzewczą.
Czyli rusztowanie, plandeka i ogrzewanie matą. I to mu wystarczy? Nie, nie ma żadnego kabla po liściach? Czy gdzieś w środku, w liściach?
Nic kompletnie. Znaczy tutaj akurat mat nie włączałem, tylko tam na, na te mrozy wstawiałem farelkę. Grzejnik taki.
Aha, czyli, czyli yy, jeżeli widzi pan bardzo duży mróz, to daje pan farelkę.
Tak, tak, tak. Farelkę. I wtedy farelką.
Tylko na, tylko na okres tego mrozu.
Tak, tak, tak.
I żaden liść nie ucierpiał.
Żaden. Tylko wichura go tam troszkę też zmęczyła, widać zresztą, nie?
No właśnie. Bo też, yy, też...
Ruszto, też rusztowanie rozebrało, połamało.
Czyli jak była ta wichura, to wszystkie panu te rusztowania się uszkodziły, że tak powiem.
Powiem panu trzy najbardziej. Daktylowiec, karłatka i właśnie cykas.
Mhm.
To było tak najbardziej uszkodzone, no i
Ale karłatka tak blisko domu, dobrze, że to rusztowanie tych okien nie wybiło, bo mogło przecież.
przy, przywiązane było dobrze do gruntu.
Bo gdyby, kurczę, nie daj Boże, to ja dziękuję.
Nie, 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 nie.
To byłby dopiero problem, nie?
Przywiązane. Ono było przywiązane drutami, przydrutowane, tam są kołki w tych krawężnikach.
Mhm.
Trzymało się solidnie.
Czyli wiatr potrafi narobić szkód, nie?
No tu u nas nad morzem tak.
U was gorzej niż mróz, niż wilgoć, to jeszcze...
No wtedy był wiatr, on miał około stu kilometrów na godzinę, nawet w porywach ponad sto kilometrów.
Mhm.
I, i rozebrał. Bo takie do, do stu kilometrów to tam to rusztowanie było, no wytrzymywało, ale powyżej stu kilometrów na godzinę porywy połamało.
Wiadomo. Szarpie, nie?
Tak.
Tutaj mamy karłatkę. Ona też przyjechała wtedy co daktylowiec, prawda?
Eee, ta druga karła. Ta, ta jedyna przyjechała właśnie z tą hydrą.
Nie, nie ta? A czyli ona jest z tego roku.
Z tego roku, tak.
A, karłatka z tego roku.
I hydra tylko z tego roku.
Ale piękna. Też może pan koło niej stanąć, żeby się cała zaprezentowała.
No jest ładna, ładna. Kolor ma piękny. Też jest przepiękna.
Przepiękna. Karłatka około minus dziesięć stopni wytrzymuje, a daktylowiec, jak wszyscy pewnie wiecie, około minus pięć to już jest taka graniczna wartość, bo później uszkadzają się liście. Wiadomo, że dorosłe daktylowce gdzieś w Hiszpanii, w Madrycie potrafią przeżyć i minus dziesięć, ale tam jest inny klimat, bo tam po minus dziesięciu na drugi dzień może się zrobić plus piętnaście. I to jest zupełnie co innego. Także tutaj mamy karłatkę, tutaj mamy jukę rostratę. Ona też wtedy przyjechała
Też kilka zim ma już za sobą. Dwie zimy już ma za sobą.
i nic pan z nią nie robi.
Kompletnie. Ją tylko przykryłem, żeby deszcz na nią nie padał.
Ale, ale też widać, że kwitła, bo tu jest miejsce po kwiatostanie, nie?
Kwitła, kwitła. Kwitła, kwitła.
Tu jest miejsce po kwiatostanie. Tu też nie.
Pięknego kwiata miała. U nas tylko...
A, czy, czyli będzie miała teraz dwie głowy. Jedna i druga.
Tak, już rosną.
Czyli po kwitnięciu będą dwie głowy w juce rostracie.
Tak, tak, już rosną.
Rośnie, tak jak mówię, w Mielnie. Tutaj dosyć sporo zimą pada, nie?
No jesienią bardziej. No, chociaż zimą też.
Jesienią, zimą. I przykrywa pan tylko tyle, żeby do nich nie lało, tak?
Żeby nie tak, żeby nie padało na nią. Niczym nie była grzana kompletnie, tylko żeby, żeby miała sucho.
Hmm.
Ale jest też dobrze odwodniona. Te wszystkie drzewka to są bardzo dobrze odwodnione. Ale żeby z góry też nie, nie padało na nią, to też.
Nie, no pewnie. Tutaj mamy następną karłatkę. I ta karłatka przyjechała trzy lata temu, czyli dwie zimy.
Też jakieś dwie zimy.
Tak?
D Tak, no dwie zimy mają, dwie zimy.
Trzy, dwie zimy, czyli trzy lata. I tutaj jest problem z jednym pniem, nie? Bo te wszystkie, te wszystkie rosną pięknie, nie ma tutaj z nimi żadnego problemu, a jeden, a jeden coś nie może się pozbierać.
Tym najdłuższym właśnie, tym najdłuższym.
Nie wiadomo dlaczego. Ja tutaj panu Jarkowi radziłem, żeby pousuwać korę wokół tych, wokół tych roślin, dlatego że no palmy tego nie lubią. Iglaki jak najbardziej, ale, ale palmy zdecydowanie nie. Także będzie usuwana kora. Tutaj jeszcze pan Jarek dosadził w tym roku trachykarpusy, jak już tutaj jesteśmy. Ich jest kilka, prawda?
Dziewięć.
Dziewięć, czyli tutaj jest pierwszy, oj, drugi, trzeci, tam, czy to zaraz do nich dojdziemy.
W basenie jeszcze pięć.
Posadzone są w tym roku. Zobaczymy, jak będą się, jak będą się miewać w kolejnych latach. Pan Jarek kupił je w zeszłym roku, ale posadzone były dopiero w tym.
Tak, tak, tak. I też nie przykrywam, jak będą mrozy, agrowłóknina i nic więcej.
I tak jak pan mówił, wtedy jak były jeszcze nie posadzone, to stały na dworzu w donicach.
Z tyłu za domem nawet nie przykryte.
Nawet nie przykryte.
Całą zimę.
Proszę bardzo. Kilka nowych trachykarpusów będą na pewno super wyglądać za kilka lat. Teraz zaczynają dopiero się ukorzeniać, wypuszczać nowe liście. Trachycarpus fortunei, jak każdy wie, najlepsza palma do polskiego ogrodu, minus dwanaście stopni wytrzymuje bez żadnego problemu, o czym zresztą pan Jarek wspominał na początku filmu, o tamtym, który kiedyś przed laty był kupiony w markecie i nigdy nie był grzany, ani nawet okrywany, tak?
Ostatnią zimę go przykryłem, bo już widziałem, że chce żyć. No to przykryłem już. W początku ona chorowała, myślałem, że nic, nic nie będzie z tego drzewka, ale palmy.
Ale wygląda ładnie teraz, bardzo ładne są te liście.
Tak, pięknie, tak. Jak zacząłem, że ona chce żyć, to przykryłem na zimę i
Zresztą zaraz jeszcze na końcu do niego podejdziemy, bo on ma bardzo ładne te liście. Tutaj, tutaj rosną jakieś trawy, tak?
nowiutki tak.
To są trawy?
Trawy, trawy, tak.
One będą większe?
No troszkę urosną. Ta, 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 ta tygrysia urośnie jeszcze. No i tamte pampasy.
Aha. Też będą wyższe?
Przy tej też ono urosną, urosną jeszcze.
Tutaj mamy butię capitatę i ona kiedy posadzona była?
Też dwie zimy.
Dwie zimy, czyli trzy lata temu.
I też wyrastają nowe liście, widać.
A ona jak jest zabezpieczana? Tak, ta sama metoda?
Też namiocik, ale też nie, nie, ona nie była grzana.
Nie była nigdy grzana. I wygląda bardzo dobrze. Naprawdę. Jak na roślinę, która <laughs> nigdy nie była grzana, no to po prostu petarda, bym powiedział. Tutaj są same, widzę, juki rostraty przy basenie.
Trzy sztuki, tak.
Trzy sztuki. One od kiedy są w gruncie?
Od, od, od tego roku. Wiosną.
Czyli w tym roku posadzone wiosną.
W tym roku, tak.
Proszę bardzo, trzy juki rostraty posadzone wiosną. Będą jakoś zabezpieczane?
No one Przed deszczem, przed wodą, ale też są bardzo dobrze odwodnione. Znaczy pierwsza zima to i tak je zabezpieczę.
Mhm. Tutaj moja rada usunąć kamienie.
Tak?
Dlatego, że kamienie bardzo trzymają wodę. Jeżeli deszcz pada, to on, one, on fajnie przenika przez te kamienie. Ale jak przychodzi gorąco, to kamienie blokują możliwość odparowywania wody. I wtedy potrafi gnić, a juka rostrata mróz ją nie zabije, ale wilgoć jak najbardziej.
Tak, tak. Znaczy one są bardzo dobrze odwodnione, także drenaż jest zrobiony.
Mhm. I tutaj mamy te trachykarpusy, jeszcze reszta, o których mówiliśmy.
Powinno być tu dobrze. Pięć.
Czyli raz, dwa, trzy, cztery i tam za domem jest jeszcze piąty.
I pięć.
Na zimę nie ma wody w basenie.
To jest pierwszy rok tego basenu, ale częściowo spuszczę.
A pierwszy rok. Aha, bo to może zostać część?
Tak, do, do, poniżej lamp się spuszcza wodę i zostawia się wodę.
Aha, to ja nawet nie wiedziałem. Muszę się pouczyć.
Nie, częściowo, częściowo trzeba spuścić.
Idziemy zobaczyć jeszcze do tego ostatniego trachykarpusa, który stoi tam na końcu. On tutaj ma cały czas cień?
Nie, to rano jest, no teraz ma cień. Do godziny tak siedemnastej ma, ma słońce, szesnastej trzydzieści ma słońce.
Aha. Czyli tutaj mamy Trachycarpus fortunei. To jest z, z tego zestawu dziewięciu, które są, które są posadzone.
Tak, całe dziewięć, tak, tak. I one były w, właśnie w tym roku sadzone. W zeszłym roku kupione.
W tym roku posadzony. Stanie pan pod nim, żeby pokazać, jaki duży, bo on ten ma, też ma pięć dwa metry, nie?
No, nie no, tak metr osiemdziesiąt może mieć, nie?
No. Taki Trachycarpus fortunei i te są ciut może niższe, nie? Ale tu widzę pomiędzy nimi jeszcze karłatki rosną małe.
No, małe karłatki.
I, i one też posadzone w tym roku?
Też w tym roku, ale one były w donicach dwa lata.
Aha, czyli one były dwa lata w donicach i teraz trafiły do gruntu. I one będą jakoś zabezpieczane?
I powiem panu, one były w donicach tam przed domem i całą zimę stały.
No.
Niezabezpieczone.
I nic.
I nic. <laughs> Mają się dobrze.
Czyli karłatki stały w Mielnie, pod domem.
Tak.
A czy inaczej, czy one były jakoś chociaż pod dachem, że się nie lało do nich? Bo to może być istotne.
I powiem panu, jak były takie ulewy, to ja tam chowałem troszkę pod daszek. Całą te donice wci- wciągałem pod daszek.
Ale tylko jak była jakaś festulewa.
No zimą, jak tak, tam były takie ulewy kilkudniowe.
Ale to był pod daszkiem, ale cały czas na świeżym powietrzu.
Cały czas.
Karłatki, tak jak widać, cały czas w doniczkach były na świeżym powietrzu. Cały czas jesteśmy w Mielnie. I jak widać, mają się doskonale. Czyli u was w zasadzie nie trzeba tego w ogóle zakrywać. Z tego wynika. Przynajmniej karłatek, trachykarpusów, tak?
Tak. Tylko przykrywane będą właśnie no cykas i daktylowiec.
Cykas i daktylowiec. Pięknie, naprawdę. Pójdziemy jeszcze zobaczyć tego y, ostatniego trachykarpusa, który jest tam na samym końcu, bo on mi się wydaje, że, że będzie naprawdę y, bombowy, bo liście ma super.
Tutaj mamy ten trachykarpus, który, tak jak pan Jarek mówi, był kupiony w markecie kilka lat temu i był przesadzany z miejsca na miejsce, bo nie, nie mógł odnaleźć swojego miejsca, a w tym roku trzecie miejsce.
To jest jego trzecie miejsce.
A w tym roku wygląda już naprawdę e, zjawiskowo. Naprawdę super, super roślina. Przepiękny, cudowny. No i co tu rzec? Cały ogród jest wspaniały. Są trachykarpusy, jest daktylowiec, juki, rostraty, hydra, bakata. No ten cykas, no to wiadomo, e, <laughs> sam pień ma z, z metr pięćdziesiąt, wielka karłatka, jest co oglądać, jest się też czym zajmować, aczkolwiek, tak jak pan Jarek mówi, w Mielnie niewiele jest do roboty, aczkolwiek wiadomo, daktylowiec, cykas wymagają bardzo dużej. E, dziękuję panie Jarku, że mogłem tutaj przyjechać, e, że mogliśmy razem sobie coś pooglądać. E, I oczywiście pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę z BestPalm kropka p l. Cześć!